Eskortuje nas policja na lotnisko. No i tyle schodzenia po taki wodospad. Posłuchajcie teraz tego. To jest Airbnb, w którym właśnie zostajemy. Taka droga prowadzi do naszego Airbnb w Ubud. Jesteśmy właśnie w takiej kafejce z widokiem na pole ryżowe przepiękne. I zamówiłyśmy sobie, już Wam pokazuję, pad thaia za 55 tysięcy, co jest to 3 euro, czyli z 12-15 zł za pad thaia. Ceny są tutaj w Ubud no mocno ciekawe. <laughs> Aż nie chce się wyjeżdżać. Zamówiliśmy też ice latte za około 4 zł. I zobaczcie też, jaki wybór owocowych soków wyciskanych ze świeżych owoców. Też za mniej niż 4 zł, czyli z 2.
Oh, thank you.
Myślę, że z 2 zł kosztują, także no niesamowite ceny są tutaj. Wystarczy wyjechać tylko z tego Canggu i od razu lepiej. Patrzcie, kupiłam sobie taki wachlarz u pani na...
I tried to do a small one.
One są ręcznie robione w ogóle. Jesteśmy właśnie w drodze do takiego miejsca, gdzie możecie sobie wynająć miejsce nad basenem. Płacicie jakąś tam minimalną kwotę, którą wydacie na barze i możecie sobie tak leżeć cały dzień. Idziemy właśnie w tamtym kierunku. Byłyśmy właśnie na przepysznym jedzonku z pięknym widokiem. I jeszcze pójdziemy sobie na zachód słońca w jeszcze kolejne miejsce, żeby popatrzeć na pola ryżowe. Także lecimy. To jest to miejsce, gdzie właśnie się udajemy.
Yeah, I definitely don't want to swim.
No i jesteśmy już w środku. Tu jest Infinity Basen z widokiem na taką dżunglę. Tam jest barek i działa to tak, że płacicie 150 tysięcy za miejsce nad basenem i 300 macie do wydania na barze, na jedzenie i picie. Mega fajna opcja.
Czyli w sumie kosztuje to 450 tysięcy. Dostajemy też uręczniczek. Wow! We have a coconut. I dostałyśmy kokoska od razu. Tego coś więcej. Dobra, posłuchajcie teraz tego. A dzisiaj jedziemy na wycieczkę zwiedzać jaskinie i wodospady. Jedziemy właśnie na wycieczkę z naszym panem z noclegu. Jest godzina 8 rano, musieliśmy wstać około 7. No ale trudno. Jedziemy właśnie zwiedzać wodospady. Generalnie to wszystkie atrakcje Ubud, o których się słyszy, czyli właśnie wodospady, różne świątynie i na koniec jeszcze centrum Ubud. Zobaczymy jakiś markecik, może coś ciekawego przywieziemy stąd do Polski. Właśnie wyjmuję pieniądze z bankomatu. Zobaczymy, czy dostanę kartę z powrotem. Ale wszystko zadziałało, a słyszałam, że jest problem z kartami. Także potwierdzam, że działa. Jesteśmy właśnie na polach ryżowych na Bali w Ubud. Przyjechaliśmy właśnie do punktu widokowego na tarasy ryżowej. Zobaczcie, tu jest huśtawka. Tam się właśnie huśtają na drugiej. Tutaj jest tyrolka nad tymi tarasami. Można sobie zjechać. Wejście do tego miejsca kosztuje 25 tysięcy, czyli około 6 zł. Tam jeżdżą na rowerze po linie, patrzcie na to. A za każde dodatkowe rzeczy trzeba zapłacić dodatkowo. Tutaj macie cenę wszystkich atrakcji, huśtawka, podwójna huśtawka, taki zipline na leżąco, a tutaj rowerek po linie, tandem i zwykły i taka tyrolka zwykła. I tu można wypożyczyć sobie jeszcze stroje.
We have a three main god is Brahma, Vishnu, and Iswara. That is our three main god.
Okay.
And then every places we have a god also, like in the rice field, that's a god of rice field. His name is Dewi Sri, the god of the cemetery.
Kolejny przystanek na dzisiaj. Przyjechałyśmy już pod świątynię pierwszą, w której jest możliwość zrobienia tego oczyszczenia w wodzie. Także zobaczymy, jak to wygląda na żywo. Idziemy teraz kupić bilety.
Wejście dla jednej osoby kosztuje 50 tysięcy, czyli to jest 12 zł. I tu wchodzimy. Wypożyczyłyśmy takie darmowe sarongi, bo bez tego się nie da wejść do tej świątyni, na teren świątyni. I tutaj właśnie się odbywają te rytuały oczyszczenia. Także zaraz będziemy szukać informacji. To są takie sarongi, które muszą zostać suche. Jeżeli chcecie przejść to oczyszczenie wodne, to jeszcze musicie mieć drugi sarong, który jest przeznaczony właśnie do moczenia w wodzie. I to właśnie jest miejsce, w którym odbywa się ten rytuał oczyszczenia. Zakładacie taki zielony sarong i wchodzicie w tym do wody. I ze świątyni wychodzicie przez taki markecik, gdzie macie wszystko. W sumie ceny nie są złe, ale po prostu będziemy jeszcze potem na drugim markecie, więc wolę poczekać z zakupami, ale macie tutaj dużo takiego rękodzieła, jakieś ciuchy, owocki. Kolejny przystanek, kolejna świątynia. Idziemy zobaczyć nową świątynię, gdzie jest jakaś sala podobno w skale wykuta. Co ciekawe, przy każdej świątyni jest taki markecik, gdzie cię próbują naciągnąć na jakieś rzeczy, także koniecznie uważajcie, mówcie, że tu już byliście parę razy, to wtedy jakby dadzą wam spokój. Warto też wiedzieć o tym, żeby nie dotykać żadnych bananów, które próbują wam podstawić pod nos, bo jak dotkniecie, to cena z $1 się zmienia na dużo więcej i już jest traktowany jako wasz, więc po prostu nie dotykajcie, jak nie chcecie kupić. I znowu ta sama sytuacja, płacicie 50 tysięcy za wejście i macie już w cenie sarong za darmo do wypożyczenia, więc tak jak widzicie, pani tu próbuje wam sprzedać, a wy wcale nie musicie od niej tego kupić, bo dostaniecie tam za darmo. W tym wypadku, jeżeli macie długie spodnie, długi rękaw, to po prostu dają wam taką przepaskę, a jeżeli macie krótkie spodenki, to dostajecie znowu sarong długi do obwiązania w pasie. W tej świątyni jest naprawdę dużo schodów, także bierzcie to pod uwagę, jak chcecie tu przyjechać i jest mocne słońce, no to może być ciężko z powrotem na górę.
Patrzcie, jak tu jest po prostu przepięknie. Trochę się tu szło i jeszcze będzie trochę męczarni z wchodzeniem po tych schodach, no ale jakby warto. Zobaczcie, jaka to jest w ogóle dżungla. Takie liany wiszą. No i te świątynie wykute w skałach. Szkoda, że film nie odzwierciedla jakby całej tej atmosfery. Tu są takie kadzidła zapalone i to tak pięknie pachnie. No, przepięknie. Teraz czeka nas droga pod górę. Także trzymajcie kciuki. Kolejne miejsce, tym razem zatrzymujemy się zobaczyć wodospad i uwaga, zaskoczenie, kolejne schody, moi drodzy. Tym razem wejście kosztowało 20 tysięcy, czyli z 5-4 złote. Także lecimy. No i tyle schodzenia po taki wodospad, no nieźle. Nie, no żartuję, idziemy dalej, to jest tylko fontanna. Nabraliście się, co? Dobra, teraz robimy zakłady, czy wpadnę do wody, czy nie wpadnę do wody. A tylko powiem, że kamienie są dosyć mokre. Tam w skale jest jeden wodospad. Pływają rybcie. Jesteśmy pod wodospadem, patrzcie na to. I teraz prowadzi taka mała dróżka, dosyć stroma, z tego wodospadu do jakiejś jaskini. Także ja, wielka fanka jaskini, idę sprawdzić. Dora Explora, idę zwiedzać jaskinię na Bali. Z takim pięknym widokiem za mną, wodospadem. Patrzcie na ten widok. Jak się tu pięknie promienie słońca przebijają przez te liście palmowe. Mam nadzieję, że nie spotkam żadnego węża, bo podobno tu są. Docieramy na taką polankę, gdzie można kupić coś do picia. I chyba tutaj będzie już ta jaskinia zaraz. Patrzcie, mamy cave, czyli jaskinia w prawo, a w prawo jest tylko taka lina. I trzeba przejść po tej linie jakoś. Patrzcie, jaki oni mają gruby bambus. Czajcie to. To jest normalnie gigantyczne. Pierwszy raz widzę taki na żywo. Kupiłam mikro banana. Patrzcie, jaki on jest malutki. Jestem właśnie w pałacu w Ubud. Patrzcie, jak to pięknie.
Jestem właśnie w samym centrum Ubud. Tutaj właśnie mamy pałac po lewej stronie, a ja w tym momencie kieruję się na market. Zobaczymy, co ciekawego tu można kupić. Patrzcie, ile tu jest rzeczy i to się nie kończy. I jest jeszcze drugie po drugiej stronie i jeszcze <laughs> na samej górze. Także będzie dużo oglądania. Jest mnóstwo jakiejś biżuterii. Macie też mnóstwo ciuchów. Ja sobie właśnie kupiłam taki secik, pokażę wam w sumie nawet, tylko w kolorze niebieskim. Teraz go już nie ma, ale wygląda tak. Ma tutaj takie spodnie, które trochę wyglądają jak wieczorowa sukienka. Sobie to tak wiążecie dookoła. Bardzo fajne i wytargowałam 150 z 300, czyli generalnie o połowę mniej można zapłacić. Oni zawyżają dwa razy ceny. I z takiej hali wychodzicie sobie w prawo w taką uliczkę i macie dalej straganiki tutaj. No, można <laughs> znaleźć wszystko, nawet markowe w cudzysłowie torebki. A w ogóle nie spodziewałam się, że ta ulica z tymi straganami jest taka długa. Sorry. Sorry. Thank you. Wracając do tematu. Idę właśnie sobie tą dróżką. Powiem wam, że jest mnóstwo ciekawych rzeczy, ale kurde, ja mam za mało, <laughs> wiecie, no ja jestem z samym jednym plecakiem, więc ja też nie mogę sobie tak polecieć grubo i nakupować różnych rzeczy. Chociaż chciałabym, bo nie wiem, kiedy następnym razem będę, wiecie, na Bali. Więc chciałabym mieć jakieś pamiątki, chociaż już parę mam. Muszę też kupić coś rodzince. Zobaczymy. I jeszcze oczywiście magnesy, także no i pójść coś zjeść. Co również warto wiedzieć, przyjeżdżając na Bali, to to, że jeżeli dziewczyna ma okres, to nie powinno się wchodzić wtedy do żadnej świątyni, bo wtedy taka kobieta jest uważana za nieczystą, także miejcie to na uwadze, dziewczyny. Pan, który nam wynajmuje to Airbnb, w którym jesteśmy aktualnie, mówił nam również, że jak idziemy gdzieś na market, czy generalnie na jakieś zakupy takie trochę turystyczne, to trzeba mieć na uwadze, że oni podnoszą specjalnie dla turystów dwa razy cenę, więc spokojnie możecie się wytargować i podać im cenę dwa razy mniejszą. I wtedy będzie to cena, która powinna być do tego produktu. Także na to nas uczulał. Patrzcie, jestem na Bali i eskortuje nas policja na lotnisko. Takie wrażenia tylko w Indonezji. Ja jestem właśnie w drodze już na lotnisko, na Bali. Wybieramy się w kolejne miejsce. Jeżeli ten filmik Ci się podobał, to oczywiście zostaw łapkę w górę pod tym filmem. Zaobserwuj mój kanał po więcej vlogów z różnych ciekawych miejsc. A na ten moment my się żegnamy i widzimy się w kolejnym filmie.